Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten czwartkowy poranek. Posłuchajcie dzisiaj słów z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzę wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy którego z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem na tym polega prawo i prorocy. Te słowa są bardzo ważne, te słowa Jezusa, ponieważ podpowiadają nam sposób, w jaki mamy się modlić. Nie chodzi o jakąś konkretną formułę, zasadę, ale ogólną zasadę, która brzmi: masz prawo do tego, by prosić o zaufanie, z zaufaniem o dobro dla siebie, ale jednocześnie proś Boga, byś umiał sam czynić dobro innym ludziom. Właśnie tym powinniśmy się kierować w naszym życiu modlitwy. Być może wiele naszych próśb nie zostaje wysłuchanych, dlatego że my nie prosimy, abyśmy stali się zdolni do czynienia dobra innym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.